Cześć! Dzisiaj właśnie obiecane wcześniej nagranie dotyczące podsumowania miesiąca sierpnia. Będziemy mogli sobie porównać produkcję rok do roku, a także spojrzeć na autokonsumpcję po to, byście mogli zdecydować, czy jeżeli nie macie instalacji fotowoltaicznej, czy jest ona dla Was opłacalna. A niebawem zamieszczę właśnie film instalacja fotowoltaiczna dwa kilowatogodziny w piku za, słuchajcie,
trzy i pół tysiąca złotych.
Więc warto śledzić ten kanał, a dla poprawy zasięgu bardzo Was proszę o pozostawienie byle jakiego komentarza i w tej chwili przechodzimy już wprost do komputera i na Excelu sobie zobaczymy, jak wyglądał sierpień.
Jesteśmy już na standardowym Excelu, który widzieliście już kilkukrotnie, ale co najważniejsze, przypomnijmy sobie tak na szybko te instalacje, czyli instalacja, tutaj mamy opis Dąbrówki, ilość modułów sześćdziesiąt, są to moduły Solar Worlda, które mają już ponad dziesięć lat. I jakie mamy tutaj wyniki? dwa tysiące trzy, jeśli chodzi o produkcję za sierpień, czyli K W H do K W P sto dwadzieścia sześć prawie i instalacja na dachu tego budynku, to tutaj jest szesnaście modułów Ja Solar po dwieście siedemdziesiąt pięć i są to moduły polikrystaliczne. Dały one w sierpniu sześćset trzydzieści dziewięć i cztery dziesiąte kilowatogodziny, co stanowi K W H do K W P na poziomie sto czterdzieści pięć. I jak widać, pobrałem z sieci na tej lokalizacji trzysta pięć, oddałem dwa tysiące sto, autokonsumpcja na poziomie pięćset piętnaście. Dość spora autokonsumpcja, dość sporo przesadzona instalacja, ale to tylko po to, żeby gromadzić energię na zimę. Przypomnę, jest to instalacja na starych zasadach i porównując rok do roku, to tutaj wyszło około cztery procent lepiej, czyli sierpień do sierpnia porównujemy tutaj. Instalacja na budynku w Rusinowicach, tu mam siedem modułów Longi trzysta sześćdziesiąt pięć i dwanaście tych samych modułów Solar Worlda dwieście pięćdziesiąt pięć. Jest to instalacja, która na chwilę obecną pracuje w pionie, czyli te dwanaście modułów i jest to taki południowy wschód, można powiedzieć. Osiągnęliśmy tutaj sześćset dwanaście, K W H do K W P jest sto dziewięć. Jest ono niskie, dlatego że właśnie część tej instalacji na drugim stringu, na drugim łańcuchu pracuje właśnie w pionie, także wrzucę tutaj w przebitce informację, ten wykres, jak to wygląda, że ta instalacja bardzo fajnie produkuje rano, natomiast już potem od południa pracują tylko moduły, które są na południe. Instalacja u mnie w budynku. Mamy tu osiem modułów Ja Solar dwieście dziewięćdziesiąt oraz cztery moduły Longi trzysta sześćdziesiąt pięć.
I tutaj, słuchajcie, jest największy przeskok, największa zmiana, dlatego że mamy rok do roku dwadzieścia pięć procent lepiej. A to tylko i wyłącznie dlatego, że wymieniłem falownik, jak wiecie, z moich filmów na hybrydowy. I nie byłoby w tym nic może dziwnego, gdyby nie to, że ten falownik nie obsługuje stringów poniżej bodajże tam dwustu voltów. W związku z tym, żeby nie, nie dokładać modułów, bo nie ma gdzie ich dołożyć na dachu, to połączyłem te wszystkie moduły w jeden string i osiągam na chwilę obecną dużo lepsze efekty, pomimo że te cztery moduły trzysta sześćdziesiąt pięć pracują po prostu z mniejszą mocą, no bo taka jest jak gdyby sprawność całego stringu, jak sprawność najsłabszego z modułów. W związku z tym mamy tutaj pewną poprawę. E, oczywiście też pobrałem z sieci tylko trzydzieści cztery kilowatogodziny, w związku z tym, że mam magazyn, więc oddałem w tym czasie do sieci trzysta czterdzieści osiem i autokonsumpcja jest na poziomie dwieście czterdzieści sześć. I taka autokonsumpcja, słuchajcie, pozwala już podjąć decyzję, czy taką instalację potrzebujemy, czy jej nie potrzebujemy. Jak widać, dwieście czterdzieści sześć, na chwilę obecną mamy koszty energii właśnie na poziomie gdzieś około jednego złotego. W związku z tym jest to gdzieś dwieście czterdzieści złotych oszczędności miesięcznie i od razu zapraszam do kolejnych filmów, w których, w których pokażę, jak tanio można zrobić instalację jednofazową, wykorzystując do tego mikroinwerter, cztery moduły o mocy pięciuset watów w piku, co pozwoli na stworzenie sobie we własnym zakresie, oczywiście własnym sumptem, instalacji, która będzie kosztować trzy i pół tysiąca złotych. Tak więc zapraszam serdecznie, a tu tymczasem przejdziemy sobie do kolejnej instalacji. A może jeszcze porównamy tą instalację u mnie w domu z dwa tysiące dwudziestym czwartym rokiem. Jeżeli tu spojrzymy sobie na sierpień i tą ulicę Tęczową, to słuchajcie, mamy tutaj, spojrzymy na autokonsumpcję, dwieście dziesięć kilowatogodzin autokonsumpcji. Tutaj autokonsumpcji mamy dwadzieścia procent więcej. No jest to zasługa magazynu bez wątpienia. Wracając do tematu, przeskoczyliśmy na instalację moich rodziców. Mamy tu dwanaście modułów. Były to moduły instalowane wtedy nowe, trzysta siedemdziesiąt pięć i ta instalacja wyprodukowała prawie siedemset kilowatogodzin. Dodatkowo pobrane z sieci zostało trzysta pięćdziesiąt jeden, oddane sto dziewięćdziesiąt trzy i uwaga, autokonsumpcja na poziomie pięćset trzy.
Bardzo fajna autokonsumpcja, natomiast tutaj pewnych, pewne działania trzeba podjąć w kontekście oszczędzania tej energii, dlatego że jak widać w miesiące letnie tej energii brakuje, w związku z czym albo trzeba podjąć działania dotyczące oszczędzania, albo trzeba podjąć działania w kierunku rozbudowy tej instalacji, bo jak sobie popatrzymy na tą instalację w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, to tej energii jeszcze zostawało. Natomiast z tego co wiem, w tej chwili tam jest intensywnie przygotowywana ciepła woda użytkowa, w związku z tym mamy takie różnice. No i monitoruję od pewnego czasu, bodajże od początku roku, instalację dwóch innych osób. Jest to mój brat, który autokonsumpcję ma na poziomie dwieście dziewięćdziesiąt dwa, a łączną moc instalacji, jak tu widzimy, cztery osiemdziesiąt pięć i cztery czterdzieści, czyli mamy ponad dziewięć kilowatów w piku. Oddane do sieci siedemset czterdzieści dwa, pobrane z sieci niecałe sto kilowatów. W związku z tym do wykorzystania mamy na zaś czterysta dziewięćdziesiąt cztery. Te wszystkie instalacje to są na starych zasadach, natomiast samą autokonsumpcję możemy jak najbardziej odnieść do tego, jakie zasady obowiązują teraz, bo to już są realne oszczędności. Cała ta autokonsumpcja to są dla nas, dla nas zyski, więc trzeba sobie tylko podzielić koszt instalacji przez tą autokonsumpcję średnią, powiedzmy roczną, i wyjdzie, ile czasu będzie się spłacać taka instalacja. Instalacja mojego kolegi, jak widać, jest tu dwadzieścia dwa moduły dwieście sześćdziesiąt pięć oraz dwanaście modułów trzysta trzydzieści. Ta instalacja jest również zbudowana z modułów używanych, w związku z tym te moduły na chwilę obecną są tanie, zawsze były tańsze od nowych, to jest jak gdyby normalne. Natomiast spójrzcie, znowu jest autokonsumpcja na poziomie dwieście siedemdziesiąt siedem. Oddane do sieci tysiąc dziewięćdziesiąt dwa, więc pozostaje do wykorzystania pięćset trzynaście, dlatego że pobrane z sieci tu mamy jeszcze trzysta sześćdziesiąt. I warto tutaj popatrzeć, że w przypadku nowych zasad nie warto tej instalacji specjalnie przewymiarowywać, natomiast warto sobie zerknąć na poziom tej autokonsumpcji. Jeżeli jesteście zainteresowani innym tematem, ewentualnie jakimś podsumowaniem, bo mamy teraz też instalację u jednego z klientów całkowicie off-gridową, opartą o cztery magazyny po pięć przecinek jeden kilowatogodziny, to piszcie w komentarzu. Piszcie w komentarzu też informacje dotyczące dnia, w którym chcecie zorganizować live'a. Na chwilę obecną dzień ten to jest określany jako piątek. Tam najwięcej osób opowiedziało się za tym piątkiem. Fajnie też będzie, jak podpowiecie, jaka godzina by Wam pasowała. Wstępnie pomyślałem, że będzie to dziewiętnasta lub dwudziesta, więc w przyszły piątek planuję już zorganizować takiego live'a, na którego serdecznie zapraszam. Oczywiście wcześniej będzie też informacja na moim kanale. Natomiast dla poprawienia zasięgów przypominam raz jeszcze, zostawcie byle jaki komentarz, cokolwiek. To zawsze karmi dobrze algorytm YouTube'a i pozwala na budowanie właśnie tego kanału. Jeżeli Cię te treści interesują, to będę wdzięczny za pomoc.